To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Po fiasku z CrowdStrike, Microsoft testuje narzędzie do automatyzacji naprawy systemu Windows. Microsoft pilotuje nową funkcję, Szybkie Odzyskiwanie Maszyny, Q R M, mającą na celu automatyzację odzyskiwania systemów Windows, które nie mogą się uruchomić. Ta inicjatywa, będąca częścią szerszego programu Windows Resilience, ma na celu złagodzenie skutków powszechnych awarii rozruchu, problemu, który uwypuklił znaczący incydent w zeszłym roku. Automatyczne odzyskiwanie w centrum uwagi. Q R M działa poprzez monitorowanie procesu uruchamiania systemu Windows i wykrywanie krytycznych błędów, które uniemożliwiają pomyślny rozruch. Gdy wystąpi taki błąd, system automatycznie uruchamia się ponownie w środowisku odzyskiwania systemu Windows. Tradycyjnie to środowisko często wymaga ręcznej interwencji, co jest uciążliwym procesem, szczególnie w przypadku awarii na dużą skalę. Innowacja Microsoftu polega na automatyzacji procesu odzyskiwania w tym środowisku. Dotknięte systemy będą teraz próbowały nawiązać połączenie z serwerami Microsoftu za pośrednictwem Wi-Fi lub Ethernet. To połączenie umożliwia Microsoftowi analizę danych o awariach i identyfikację powtarzających się wzorców. Jeśli zostanie wykryta wspólna przyczyna, Microsoft może opracować i wdrożyć pakiet odzyskiwania. Dotknięte systemy mogą następnie pobrać ten pakiet bezpośrednio ze środowiska odzyskiwania i spróbować samodzielnie się naprawić. Reakcja na incydent z CrowdStrike. Wydaje się, że rozwój Q R M jest bezpośrednią odpowiedzią na wyzwania, jakie stwarzają incydenty, takie jak ten, który miał miejsce dziewiętnastego lipca ubiegłego roku. Wówczas wadliwa aktualizacja oprogramowania z Sensor Tower firmy CrowdStrike uniemożliwiła rozruch około ośmiu i pięciu dziesiątych milionom komputerów z systemem Windows. Brak zautomatyzowanego mechanizmu odzyskiwania wymusił ręczną interwencję w celu przywrócenia dotkniętych systemów. Dzięki Q R M Microsoft przewiduje bardziej usprawnioną reakcję na podobne zdarzenia. W scenariuszu z CrowdStrike dotknięte maszyny automatycznie skontaktowałyby się z Microsoftem, umożliwiając firmie szybkie opracowanie i wdrożenie pakietu odzyskiwania, który wycofałby problematyczną aktualizację. To znacznie skróciłoby czas przestoju i obciążenie administratorów I T. Fazowe wdrażanie i kontrola. Microsoft obecnie testuje Q R M z Windows Insiders w kanale Beta Windows jedenaście dwadzieścia cztery H dwa. Firma planuje ostatecznie domyślnie włączyć tę funkcję dla użytkowników Windows jedenaście Home. Co ważne, Microsoft zdaje sobie sprawę z potrzeby kontroli w środowiskach korporacyjnych. Klienci Windows jedenaście Pro i Enterprise zachowają możliwość włączenia lub wyłączenia Q R M, zarówno na poziomie lokalnego administratora, jak i na poziomie organizacji. Ta elastyczność rozwiązuje obawy dotyczące prywatności danych i potrzeby, aby działy I T utrzymywały kontrolę nad procesami odzyskiwania systemu.
Implikacje i rozważania. Q R M stanowi znaczący krok w kierunku poprawy odporności ekosystemu Windows. Automatyzując proces odzyskiwania, Microsoft ma na celu skrócenie czasu przestoju i zminimalizowanie skutków powszechnych awarii rozruchu.